Dzień dobry wieczór, jest 24 dzień lutego, do końca roku pozostało 310 dni. Imieniny dzisiaj obchodzą Jan, Julian, Maciej, Marek oraz Sergiusz. Wszystkiego najlepszego dla Was. Odcinki mojego podcastu możecie również posłuchać na platformie Spotify. Chciałbym również poinformować, że jeśli masz ochotę, to możesz mi postawić wirtualną kawę, żebym nie zasnął przy nagrywaniu kolejnych odcinków. Linki znajdziesz w opisie filmu. Część pierwsza. Kartki z kalendarza Polska. W roku 1949 została powołana Komisja Bezpieczeństwa KC PZPR. Powołana 24 lutego 1949 roku w celu kontroli i zadawania przez PZPR organów bezpieczeństwa państwa. Na jej czele stanął prezydent RP i sekretarz generalny PZPR Bolesław Bierut. W skład komisji weszli Jakub Berman jako członek Biura Politycznego KC PZPR, odpowiedzialny za bezpiekę, Hilary Minc, wiceprezes Rady Ministrów i przewodniczący Komitetu Ekonomicznego Rady Ministrów. Komisja była inspiratorem i współorganizatorem represji wobec przeciwników politycznych i niewinnych Polaków. Jej posiedzenia poświęcane były m.in. przeglądowi sytuacji bezpieczeństwa państwa. Ministrowie i dyrektorzy poszczególnych departamentów MBP składali przed nią swoje sprawozdania z prowadzonych śledztw, operacji, otrzymując wytyczne co do dalszego ich postępowania i ścigania poszczególnych osób, zdobywania ważnych dla RP informacji i kierowania poza terytorium RP zdarzeń korzystnych dla RP. Niejednokrotnie komisja decydowała nawet o wysokości wyroków, jakie miały zapaść w sądach. W roku 1995 w Instytucie Badań Jądrowych w Otwocku wyłączono pierwszy polski badawczy reaktor jądrowy EWA. Po 1955 roku, kiedy zdjęto klauzulę tajności z tematu pokojowego wykorzystywania energii jądrowej, Związek Radziecki mógł zaoferować krajom socjalistycznym sprzedaż reaktorów doświadczalnych opracowanych w ZSRR. Wartość kontraktu strona radziecka wyceniła na 15 milionów dolarów i taką też ofertę przedstawiła krajom zainteresowanym zakupem. Jednakże przeprowadzona przez Instytut Badań Jądrowych analiza wykazała, iż kwota ta jest poważnie zawyżona. W wyniku podjętych negocjacji ostateczną wartość transakcji ustalono na 5,5 miliona dolarów za gotowy reaktor wraz ze wsadem paliwowym. Budowa reaktora rozpoczęła się wiosną 1956 roku. Gotowa konstrukcja została przekazana przez Związek Radziecki. 31 maja 1958 roku reaktor osiągnął stan krytyczny. Jego uruchomienie i przekazanie do eksploatacji nastąpiło 14 czerwca 1958.
Podobne reaktory powstały w tym czasie także w instytutach w Leningradzie, Obnińsku, Ałmacie oraz Budapeszcie. 24 lutego 1995 roku reaktor wyłączono ze względu na zużycie poszczególnych elementów i materiałów. Proces likwidacji rozpoczęto w 1997 roku. Do 2002 roku usunięto paliwo jądrowe i substancje wysokoaktywne oraz zdemontowano reaktor. Planowane jest wykorzystanie korpusu reaktora jako suchego przechowalnika wypalonego paliwa. Paliwo z reaktora po zamknięciu w szczelnych pojemnikach wypełnionych gazem obojętnym przechowywane jest w mokrych przechowalniach na terenie instytutu. Jego część wraz z paliwem reaktora Maria została w latach 2009-2010 wywieziona w 5 transportach do Rosji. Część druga. Kartki z kalendarza Świat. Rok 1955. Został zawarty Pakt Bagdadzki pomiędzy Irakiem a Turcją, skierowany początkowo przeciw wojowniczym grupom kurdyjskim. Do końca 1955 roku do Paktu Bagdadzkiego dołączyły Wielka Brytania, Pakistan i Iran. Tym samym pakt stał się bardziej kompleksowym traktatem bezpieczeństwa regionalnego wedle artykułu 52 Karty ONZ. Po wystąpieniu Iraku w 1959 roku i przystąpieniu de facto Stanów Zjednoczonych zamieniono nazwę sojuszu na Organizację Paktu Centralnego. Siedzibę organizacji przeniesiono z Bagdadu do Ankary. Pakt spisano po angielsku, arabsku i turecku. W razie wątpliwości miarodajny był tekst angielski. Wszedł w życie 15 kwietnia 1955 roku z chwilą wymiany dokumentów ratyfikacyjnych w Ankarze wedle artykułu 8. Zarejestrowany przez sekretariat ONZ 17 kwietnia 1956 roku. Celem sojuszu było rozszerzenie działań istniejących już sojuszy wojskowo-politycznych, Organizacji Traktatu Północnoatlantyckiego NATO i Organizacji Paktu Azji Południowo-Wschodniej oraz utrzymanie Wielkiej Brytanii i Stanów Zjednoczonych na Bliskim Wschodzie ze względu na bezpośrednie sąsiedztwo z państwami komunistycznymi, a także krzyżowanie się na tym obszarze szlaków morskich i powietrznych łączących Europę, Azję i Afrykę. Pakt rozwiązano w 1979 roku po wystąpieniu Iranu, Pakistanu i Turcji. Przyczyną rozpadu sojuszu były rozbieżności pomiędzy członkami CENTO a Wielką Brytanią i Stanami Zjednoczonymi dotyczące interpretacji celów i zadań. Rok 2022.
Rozpoczęła się inwazja Rosji na Ukrainę. Inwazja na Ukrainę rozpoczęła się 24 lutego 2020 roku przez Federację Rosyjską, stanowiąca eskalację wojny trwającej od 2014 roku. Została poprzedzona rosyjskim żądaniem wykluczenia możliwości dalszego poszerzania NATO i redukcji potencjału militarnego sojuszu w Europie Środkowo-Wschodniej do stanu sprzed 1997 roku. Rosja zaczęła gromadzić swoje wojska wzdłuż granicy z Ukrainą na przełomie października i listopada 2021 roku. W lutym 2022 przeprowadzone zostały ćwiczenia wojskowe na Białorusi wspólnie z siłami zbrojnymi tego kraju, po których wojska rosyjskie nie wróciły już do Rosji. 17 lutego w rejonie frontu z separatystycznymi republikami Ługańską i Doniecką zaczęły się nasilać ostrzały, o które Rosja oskarżała Ukraińców. Następnie Rosja wysunęła oskarżenia pod adresem Ukraińców o ludobójstwo, a pod adresem Zachodu o zachęcanie Kijowa do agresji militarnej. 21 lutego Rosja uznała niepodległość republik, które 23 lutego zwróciły się o pomoc w odparciu agresji. 24 lutego wojska zgromadzone wzdłuż granicy Ukrainy ruszyły do natarcia. Pierwsze dni konfliktu nie przyniosły Rosjanom spektakularnych sukcesów. Za to w ogromnym stopniu zjednoczyły Ukraińców w oporze przeciw najeźdźcom. Natomiast opinię publiczną większości państw świata, włączając w to rządy i organizacje międzynarodowe w proteście przeciw inwazji. Wdrożone zostały wobec Rosji znaczące sankcje gospodarcze. Natomiast Ukraina otrzymała pomoc, włączając w to zarówno wsparcie humanitarne, jak i wojskowe. To wszystko na dziś. Bardzo Ci dziękuję za te 8 minut uwagi. Jak zwykle życzę Ci wszystkiego dobrego i zapraszam jutro na kolejny odcinek Kalendarium o godzinie 18. A tymczasem to już wszystko. Dzięki wielkie i narka.
Kalendarium. Zbiór wydarzeń historycznych. Zostaw subskrypcję, łapkę oraz komentarz. Codziennie nowy odcinek.